Przedstawiamy nową erę mobilności. W pełni elektryczne wózki inSPORTline Zorica. Elektryczny wózek trójkołowy inSPORTline Zorica to praktyczny wózek, który każdemu zapewnia swobodę ruchu. Dzięki bezszczotkowemu silnikowi o mocy tysiąca watów i mocnemu akumulatorowi o zasięgu do czterdziestu pięciu kilometrów możesz z łatwością wybrać się na zakupy lub odwiedzić znajomych. Wybieraj pomiędzy trzema trybami prędkości dziesięć, dwadzieścia i dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę i dostosuj prędkość do swoich potrzeb. Wygodne siedzisko z odchylonymi podłokietnikami gwarantuje komfortową jazdę nawet przy ograniczonych ruchach. Dwa zamykane schowki zapewniają dużo miejsca na zakupy lub mniejszy bagaż. O bezpieczeństwo wózka zadbają tarczowe hamulce przednie, bębnowe hamulce tylne, kompletne oświetlenie L E D i lusterka wsteczne. Napęd elektryczny zapewnia cichą i przyjazną dla środowiska pracę. Wózek posiada głośny klakson oraz praktyczny uchwyt na kijki lub parasol. Cyfrowy wyświetlacz zapewnia szybki przegląd wszystkich ważnych informacji. Odkryj nowy sposób cieszenia się codziennym życiem. Odwiedź naszą stronę internetową ze wszystkimi naszymi modelami i zamów swój elektryczny wózek już dziś.